Jeden za wszystkie i wszyscy za jednego. Z tej strony Atos i witajcie w kolejnym odcinku na Batosie. Dzisiaj kończymy... Gdzie kończymy? Nawet w połowie nie jesteśmy w budowie mostu. No ale będziemy budować. Za kilka materiałów zdobyłem. Mam nadzieję, że się tak szybko nie skończą jak poprzednio, ale zaczynamy. To tak, budujemy co 10, czyli liczymy 10. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I 11 i tutaj będzie pieniek. Dobra, to tu postawimy cegłę. Tak, kamienną cegłę. I tak. W sumie to zróbmy tak, będzie szybciej. Tak, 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 tak. I deski. Hop, hop, hop. Dobra. 10 desek. Dobra. Tak, jest 10. Nie, to. I tak będę musiał zaraz zejść na dół. Dobra. 4, 3, 2 i 1. Dobra. Kolejne 10. Dobra, mamy 10 i robimy dalej. Dobra. 5, 4, 3, 2, 1. Puf. Dobra. Tutaj będzie pieniek. Pieniek postawiony. I idziemy na dół. Dobra, mamy. Gdzieś tu szkieleta słyszałem. Tylko jakbyś... O, znowu. Tylko gdzie? Aha, tam pewnie. No właśnie, gdzieś tu się ukrył. Dobra, pewnie niedługo go znajdziemy, raczej on nas. Dobra, trzeba wejść do góry. Tylko jak? Dirt. Zamiast świeczuszek. Dobra. Jakoś wyszliśmy, dobra. I teraz tu zabieramy, tu postawiamy. Tu zabieramy. Nie mięskiem, tylko o. Siekierką i postawiamy. Raz, dwa, trzy. Dobra, i byśmy musieli te drzewo usunąć. Aha, brzoza. No szkoda, że nie dębowe, ale trudno.
No, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Ok. To chyba też będzie trzeba usunąć. No, dobra. No, znowu słyszałem szkieleta. Chyba już wiem, gdzie jest, ale jeszcze nie sprawia nam kłopotów. Dobra. Hop, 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 hop. No, to się przyda na pewno. Dobra. Środek jest tu. Tak, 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 tak. O, zabrakło. Ale mamy jeszcze dwa staki tego. Dobra. Tak, tak, tak. I jakoś idzie ładnie. Dobra. Idziemy. Prawie bym wpadł na sam dół. Dobra. Tak, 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 tak i tak. Dobra. Pięknie. Dobra, tu kończymy i łopatą wszystko musimy wykopać, żeby ładnie to wyglądało. Żeby ładnie te fundamenty wyglądały. Dobra. Tak, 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 tak. 3, jeszcze 2. Dobra, jest. Pięknie. Dobra, to powinno się usunąć niedługo, miejmy nadzieję. Na razie wejdźmy do góry, zobaczmy, jak to tu wygląda. Hops, normalnie Tarzan. Dobra. No, powiedzmy, że nawet ładnie. To powinno zaraz zniknąć wszystko. No, do góry tutaj za bardzo nie wejdziemy, to byśmy musieli się wrócić. No, tutaj most by się przydał, ale nie nad rzeką, tylko w rzece. No tutaj od razu nad, a nie 10 kratek nad. Dobra. Wchodzimy. No w sumie tutaj można by zrobić kamienne schodki, żeby ładnie też się wchodziło szybko. Dobra. 4 powinny na razie wystarczyć. Hopsa. To zabierzemy, no wiem, że nie tym. Tak. Nie tak, tylko ty. Dobra. Dobra, to zabieramy, to postawiamy. To zabieramy, to postawiamy i idealnie schodków nam wystarczy. O, no i pięknie, super. Dobra.
I jest. Dobra. Idziemy dalej. Znaczy kończymy to, co mamy do zrobienia. Co byśmy tu potrzebowali? Tu byśmy potrzebowali tego i świeczuszek. Dobra. No już noc się robi znowu. Dobra, ale musimy to dokończyć. Znowu wodę. No dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10 i 11. Dobra. Hop, hop. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Dobra. Teraz deseczki. Zaraz zobaczymy, czy te światełka się... Nie światełka, tylko pochodnie wystarczą w takich odległościach, ale powinny wystarczyć. Dobra. 50, czyli do 40. 47, 6, 5, 4, 3, 2 i 1. Dobra. I tak jak powinno być. Tutaj zaraz. No troszeczkę nie tak. Tak. I hop. Dobra. Tak. I tak, dobra. To można też już od razu usunąć. Tu jest usunięte, nie jest usunięte. Od razu wstawimy świeczuszki. No, nawet ładnie to wygląda. Teraz pójdziemy zobaczyć, jak nocą to wygląda do domku. Bo i tak musimy zaraz... O, troszeczkę to nie poszło. Dobra. Tak, tak i tak. Dobra. Zebrane, zebrane. Dobra, idziemy na dół. No w sumie to na bok. No, ładnie wygląda. Tylko te słupy mogły być trochę większe. Ale to wymyślimy coś zaraz. A na razie budujemy dalej, a później zajmiemy się słupami. Dobra. No jeszcze można trochę. To o, akurat 10. 7, 6, 5, żebym tylko nie wpadł tam do ośmiornic. Dobra. A, potrzebuję jeszcze tutaj jedną. Tutaj też się skończyło. Dobra, tak i tak. Dobra. I teraz szybko wracamy tutaj z tymi deseczkami.
Ok, i teraz cegiełki. Hop, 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 hop. Dobra. I do 20. 30. No i znowu musiało się popsuć. Dobra. Czyli do 19. Dobra, jest 19, to usuwamy, jest 20. Wszystko się zgadza. Teraz do 10. Hop, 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 hop. Hop, hop. No, jeszcze troszeczkę. Jest. Dobra, to tu postawiamy, to stawiamy. To stawiamy, to stawiamy i to rąbiemy. To też rąbiemy. I potrzebujemy jeszcze światełka. Dobra. No wszystko tu prawie drewniane jest. Dobra. Co byśmy tu jeszcze potrzebowali? No, czy dalej jeszcze jechać? No, w sumie by jeszcze można. Chociaż chwileczkę, zaraz sprawdzę. To jest minus... Jestem na minus 40 około, minus 140 oczywiście. Dobra, i lecimy zobaczyć, czy u Batmacieja jest tyle samo. Dobra, będzie się trzeba przedrzeć. Hop. Ale natrafiłem. Dobra, zombie też już biegnie za mną. Przydałby się dirt. Już słyszałem, już chyba był kilka kratek ode mnie. Chyba się nie myliłem. No, nawet wygląda. O, super, dwa szkielety. Nie mam czasu się z wami pobawić. Dobra. I on powinien być gdzieś na wprostu. Dobra. O, już widzę światełko. No, czyli będę musiał jeszcze trochę dobudować tego. Wkraczasz na teren admina, czyli już jesteśmy bliziutko. O, i jego willa. Dobra. I co on tutaj ma? On ma tutaj minus 65. Dobra, czyli będzie trzeba na minus 65. Dobra, to minus 65, czyli home, domek. Dobra, minus 65, czyli jeszcze trochę tego będzie, 80. Dobra, zejdziemy na dół. Zejdziemy na dół, będzie szybciej. Tędy pójdziemy. Tak, w sumie to można usunąć. I do... A, super. Tutaj też będzie trzeba zamknąć. Co jest, jak?
Skąd on strzelił? Aha, z dołu, dobra. Już myślałem, że jakaś magiczna strzała tu poleciała. Dobra, minus 40, no to jeszcze. To tak. Najpierw, że zaczniemy kamiennymi cegłami. I pójdziemy, no tam na dole to deska leży, ale trudno. Już 12 minut, no to jeszcze 3-4 minutki nagramy. Dobra. Jeszcze więcej trochę cegły. Później to oświetlimy i dobudujemy resztę. F3. I co my tu mamy? Gdzie to jest? A, Y. 112, 11, 10. Dobra, jeszcze około 40. Dobra. 100 jest tu. Aha. No super. Akurat w drzewo. Dobra. Nie chcę spaść na dół. Ale poszła strzała. Dobra. To przez drzewo będziemy musieli przejść. To przejdziemy. Przejdziemy przez drzewo i w drzewie skręcimy w prawo. A później najwyżej znowu w lewo i w prawo znowu, żeby wyrównać do Batmacieja. Dobra, to byśmy teraz deski tu pokładli. Hop, żeby jeszcze mnie nie trafił ten szkielet. Dobra, pajączek tu nie, w sumie to pająk nie powinien się tu wdrapać, bo nie ma za bardzo możliwości. Chociaż nie, miałby, jeśli umie po płotkach, no to by dał radę, ale chyba nie umie po płotkach, pewny nie jestem. No super. Tego mi tylko brakowało. Dobra, czy jakoś tu mógłbym wejść? No chyba nie za bardzo. Dobra, bym musiał sobie ustawić jeszcze domek na ten. Na czym? Domek na moście. Żeby jak spadnę, to się tepnąć od razu. O, dwa endermany. Już jednego zabiłem, więc mam jedną enderperłę. Dobra, nikt nie wszedł za mną. Dobra. Set home most.
Tak, może być. Dobra, to skoro mamy, to robimy tutaj. Już można zrobić tylko drugie. Dobra, hop, hop, hop. Drugi tor. Dobra, zaraz powinny się spalić wszystkie. Kurde, blisko było chyba. No, może. No teraz to na pewno. Dobra, szkoda, że łuku. No, łuk mam, tylko strzału nie mam. Muszę zrobić na infinity, na nieskończoność książeczkę. I zenchantować w końcu ten co? Diamentowy kilo. Dobra. Już prawie jesteśmy przy drzewie, czyli zaraz będzie zakaz. Dobra. Hop, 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 hop. Dobra. Teraz nie mam za bardzo czym niszczyć. Dobra, gdzie byłby tutaj środek tego drzewa? Aha, chyba tutaj. No, postaw, postaw, postaw. To nie tym, tylko tym. No, dobra, zniszczone. Dobra, 15 minut. Zatrzymamy się tu na tym drzewie, bo troszeczkę chyba dłużej mi zajmie tutaj niż myślałem. Że tak powiem, nie czekanie, tylko przejście przez drzewo. A na razie to do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć. Do następnego razu. I ten odcinek powinniście widzieć w sobotę, czyli do niedzieli. Trzymajcie się. Cześć!